Szanowni Państwo, jesteśmy w Sędziszowie Małopolskim na stacji kolejowej na linii E20, bardzo ważnej, E30, przepraszam, na linii E30. Rozmawialiśmy z panem prezesem Breszem o linii E20
Jeszcze niedawno.
Jeszcze niedawno. Ale jesteśmy na linii E30, bardzo ważnej z punktu widzenia obsługi towarowej i obsługi pasażerskiej. A dziś rozmawiamy o obsłudze pasażerskiej. Mówimy o Podkarpackiej Kolei Aglomeracyjnej, którą wspólnie z samorządem podkarpackim, wspólnie z samorządowcami, przez których tereny te linie przebiegają, chcemy pokazać, zaprezentować i promować, bo jest to inwestycja, która znajduje się już w etapie realizacji, etap projektowania taki, który pozwala pokazać wizualizację przystanku kolejowego Sędziszów Małopolski Wschodni w odległości 2 km od miejsca, w którym się znajdujemy. To jest nowy przystanek, jeden z kilku dobudowywanych, jeden z wielu, które będą podlegały modernizacji, dostosowaniu do potrzeb osób z ograniczeniami w poruszaniu się, po to, aby przyciągnąć pasażerów do polskiej kolei, do korzystania z tej oferty, która powstanie dzięki modernizacji linii kolejowych, dzięki modernizacji przystanków, dzięki taborowi, który zakupuje samorząd województwa, po to, aby on służył mieszkańcom. Bardzo ważna inicjatywa wpisująca się w program krajowy, program kolejowy, warta około 300 milionów złotych, duże pieniądze, mająca służyć temu, aby zdjąć potok pasażerów z dróg, a przełożyć go do polskiej kolei, która jest środkiem transportu komfortowym, bezpiecznym i ekologicznym. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy przyczyniają się do realizacji tego projektu, władzom samorządowym, wszystkim, panu burmistrzowi, panu staroście, którzy jesteście tutaj na miejscu, ale też zatrzymywaliśmy się w innych miejscach, też z udziałem samorządu. Wszyscy popierają tą inicjatywę, są jej współgospodarzami i będą mogli się chwalić, że brali udział w przedsięwzięciu, które pozwoli jeszcze lepiej obsługiwać województwo podkarpackie, aglomerację rzeszowską i miasto Rzeszów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie panu ministrowi, dziękuję panu prezesowi, dziękuję państwu, że możemy w Sędziszowie Małopolskim na chwilę się zatrzymać. Ten przystanek, który jest takim elementem związanym z nową inwestycją, o której pan minister przed chwileczką powiedział, kolejną inwestycją, bo jak widzimy, stoimy na zmodernizowanym dworcu głównym w Sędziszowie Małopolskim, nowo wybudowanym budynku również w tamtym roku oddawanym do użytku, a teraz mamy kolejną inwestycję związaną z Podkarpacką Koleją Aglomeracyjną Podmiejską. My jako Sędziszów Małopolski, jako samorząd również uczestniczymy w tym projekcie.
Jesteśmy beneficjentami tego dużego projektu prowadzonego przez marszałka województwa podkarpackiego. W ramach jego realizacji po naszej stronie przy współfinansowaniu ze środków europejskich będziemy tworzyć węzeł przesiadkowy dla różnego rodzaju pojazdów, żeby móc pasażerów dowozić tutaj na dworzec w Sędziszowie czy na dworzec Sędziszów Małopolski Wschodni, aby podkarpacką podmiejską koleją aglomeracyjną mogli swobodnie przemieszczać się do Rzeszowa i z powrotem. Także bardzo serdecznie, panie ministrze, dziękuję, dziękuję panu marszałkowi, dziękuję panu prezesowi za kolejną inwestycję kolejową w Sędziszowie Małopolskim, która z pewnością ułatwi komunikację ze stolicą naszego województwa podkarpackiego, naszych mieszkańców. Dziękuję.
Panie ministrze, panie prezesie, szanowni państwo, powiat ropczycko-sędziszowski położony na zachód od aglomeracji rzeszowskiej. Może nieduży powiat, ale cieszę się, że to połączenie z miastem wojewódzkim, ze stolicą Podkarpacia poprzez kolej, poprzez nowo budowane przystanki. Tych przystanków na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego będzie kilka. Jest już kilka, ten będzie nowy. Bardzo to cieszy, bo połączenie i skomunikowanie wszystkich części powiatu ropczycko-sędziszowskiego z miastem Rzeszów, z lotniskiem to bardzo ważny element infrastruktury lokalnej i wpływający na pewno na rozwój. Ruch duży, jak Państwo widzicie, różnego rodzaju pociągi się zatrzymują. Przed chwilą mijał nas pociąg towarowy, więc bardzo się cieszymy, że ten rozwój kolei na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego w połączeniu z całym województwem następuje. Bardzo dziękuję i cieszę się, że nowa inwestycja kolejowa będzie miała miejsce na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Dziękuję.
On jest zdewastowany.
Szanowni Państwo, krótko, bo w zasadzie większość tutaj tematów została już poruszona przez moich przedmówców. Chciałbym zwrócić tylko uwagę na to, że budowa tego typu przystanków jest nowym myśleniem w naszej spółce. My staramy się zagęszczać liczbę punktów, z których mogą korzystać nasi potencjalni podróżni. Tego do tej pory nie było z różnych przyczyn. Między innymi poprawa taboru, zastąpienie starych, ciężkich pociągów nowymi, nowoczesnymi, lekkimi autobusami szynowymi pozwala na wprowadzenie większej ilości pociągów i postojów dla obsługi potoków podróżnych, ze względu na to, że nie jest to tak kosztowne, jak to było dotychczas przy tych starszych typach pociągów.
Otwieramy się na inicjatywy lokalne, otwieramy się na inicjatywy przewoźników i tam, gdzie tylko możemy w Polsce, oferujemy i lepszy dostęp, a w ramach Krajowego Programu Kolejowego idziemy już w setki tego typu nowych peronów i te efekty są już w tej chwili zauważalne. Projekt, który realizujemy w ramach kolei aglomeracyjnej w Rzeszowie, to jest projekt, który mamy zamiar zakończyć w 2023 roku. To jest projekt, który zakłada budowę kilkunastu nowych przystanków i to, co będzie też taką wizytówką dla regionu, zbudujemy nową linię, która doprowadzi kolej do lotniska w Jasionce. Dziękuję bardzo za współpracę tutaj, panie ministrze. Praktycznie nasza współpraca jest tak zacieśniona, że czujemy wielką presję, żeby te efekty były jak najszybciej osiągane. My z kolei jako spółka bardzo dziękujemy, bo Krajowy Program Kolejowy, który na początku miał 67 miliardów, tu dzięki staraniom ministrów został rozszerzony. W tej chwili to już jest 76 miliardów złotych. Kolejne programy przygotowujemy i liczymy na to, że też spora część z nowych inwestycji będzie realizowana w województwie podkarpackim. Dziękuję bardzo.